Milioner wstydził się swojej żony i zabrał kochankę na luksusowe przyjęcie. Ale to, co zobaczył na miejscu, sparaliżowało jego duszę. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej takich poruszających historii i zostaw lajka pod filmem, aby oglądać dalej. Michał Nowicki nie był zwykłym człowiekiem sukcesu, był ikoną. Jego twarz, zawsze nieskazitelnie ogolona i odpowiednio oświetlona, nie schodziła z pierwszych stron magazynów. W konferencyjnych salach wspominano jego nazwisko z respektem, a czasem z zawiścią. Widziano w nim człowieka, który z niczego stworzył imperium. Prezes jednej z największych firm budowlanych w Warszawie, mistrz autoprezentacji, który nie zostawiał miejsca na przypadek. Każdy detal, od spinki do mankietu, po sposób, w jaki podawał dłoń, był przemyślany i wyćwiczony. Ludzie patrzyli na niego z podziwem. On to ma życie, mówiono, ale nikt nie widział tego, co działo się, gdy zamykały się drzwi jego penthouse'u. Tam kończyła się bajka, a zaczynał teatr cieni. Zofia Nowicka nie pasowała do tego świata. Michał dobrze o tym wiedział, choć nigdy nie wypowiedział tych słów na głos. Nie musiał. Zofia czytała je w jego milczeniu. Kiedyś była jego światem, kiedy siedzieli razem na starym, skórzanym fotelu, popijając gorzką herbatę i przeglądając książki, których nikt już dziś nie czyta. Miała w sobie spokój, który wtedy go urzekał. Ale teraz? Teraz była dla niego ciężarem, przypomnieniem przeszłości, której już nie chciał. W jej cichości widział brak ambicji, w jej naturalnym pięknie niedbalstwo, w jej słowach banalność. I choć nigdy jej nie zdradził słowem, zdradzał ją codziennie gestem, spojrzeniem, wyborem. Zofia to widziała i bolało. Na początku próbowała walczyć. Nowa sukienka, która miała podkreślić figurę, o której Michał kiedyś mówił z zachwytem. Wizyta u fryzjera, mimo że nie cierpiała zapachu lakieru do włosów. Uśmiech wymuszony na kolacji, gdzie obok siedział tylko jego cień. Ale Michał był już daleko. Cieleśnie obecny, emocjonalnie nieosiągalny. Może pójdziemy razem na ten wernisaż u Ewy? Zapytała cicho pewnego wieczoru, trzymając filiżankę z herbatą jak talizman. Nie odpowiedział od razu. Przesunął palcem po ekranie telefonu, jakby próbował odczytać coś, co mogłoby go wybawić z tej rozmowy. W końcu rzucił. Nie mam czasu. Mam spotkanie z klientem. Zofia nie zapytała z kim. Już wiedziała, Klaudia. Klaudia Kwiatkowska, influencerka, której twarz była niemal tak dobrze znana jak jego. Idealna dla mediów. Uśmiechnięta, błyszcząca, zawsze w centrum uwagi i zawsze obok niego, w idealnej odległości na zdjęciach z wydarzeń.
Zofia usiadła tej nocy przed lustrem, bez makijażu, bez sztuczności. Spojrzała sobie w oczy i przez chwilę szukała w nich dawnej siebie. Kobiety, która potrafiła mówić godzinami o poezji i śmiać się do łez z ironii świata. Kobiety, która nie potrzebowała uznania innych, by wiedzieć, kim jest. Teraz widziała cień. Ktoś, kto się zgubił. Ktoś, kto zniknął, by dać miejsce żonie Michała Nowickiego. Wzięła głęboki oddech. Nie dlatego, że chciała się uspokoić, tylko po to, by nie zamilknąć całkowicie. Dość, powiedziała na głos, ale tylko do siebie. Nie płakała. Płakała wcześniej, wielokrotnie, ale tej nocy nie było już łez. Była decyzja, cicha, ale nieodwołalna. Zrozumiała, że nie może go odzyskać i nie powinna. Walka o Michała byłaby zdradą samej siebie, ale mogła odzyskać kogoś innego, siebie. Zanim zasnęła, napisała wiadomość do Ewy. Potwierdziła, że przyjdzie na wernisaż. Sama. I że przyniesie coś jeszcze, swoje milczenie, które nauczyło się mówić. W sypialni Michał przewrócił się na bok, nieświadomy, albo udający nieświadomość. Nazajutrz, po raz pierwszy od miesięcy, Zofia sięgnęła po książkę, którą kiedyś czytała do późna, zanim wszystko zaczęło się rozpadać. Przesunęła palcami po zdaniach, które kiedyś znała na pamięć i znowu poczuła coś, co przez długi czas było jej obce – pragnienie. W tym samym czasie Michał siedział w swoim biurze, rozmawiając z Klaudią przez wideo. Jej śmiech brzmiał głośno, jakby miała zagłuszyć wszystko, co niewygodne. Michał, musisz przyjść jutro. Wszyscy będą, powiedziała, poprawiając włosy. Oczywiście, uśmiechnął się. Będę. Ale coś w jego głosie nie było już takie pewne. Może to była zmęczona nuta, której Klaudia nie wychwyciła, a może to był początek wątpliwości, których sam jeszcze nie rozumiał. Zofia wstała od stołu, spojrzała przez okno i zrozumiała, że ten dom już nie jest jej schronieniem, ale też nie musi nim być. To był tylko punkt wyjścia. Pierwszy krok w stronę czegoś więcej. A Michał? Michał właśnie otworzył kopertę, która czekała na niego od rana na biurku. W środku był list, krótki, bez podpisu, ale napisała go ona. I to nie była kobieta, którą znał. Wielka gala elity biznesowej, wydarzenie, na którym obecność Michała Nowickiego była obowiązkiem. Taki był świat, który sam zbudował, pod ścisłą kontrolą, idealnie zaplanowany co do minuty. Na ten wieczór przygotowywał się tygodniami. Wiedział, że stoi przed nim chwila prawdziwego triumfu. Miał odebrać prestiżową nagrodę za wizjonerskie przywództwo w branży budowlanej.
Już sam tytuł mienił się jak medale na piersi generała. Obok niego miała być Klaudia, influencerka, jego medialna partnerka, światło fleszy i gwarancja setek lajków w sieci. Zanim jednak opuściły salon prywatnego apartamentu, gdzie odbywały się ostatnie przygotowania, suknia, makijaż, dykcja z menadżerem, zdążył powiedzieć do Klaudii. Wyglądasz dziś jak $1 000 000. Idealnie. Jej uśmiech rozświetlił pokój. Kiedy niezgrabnym ruchem poprawiła jeden kosmyk włosów, poczuł dreszcz satysfakcji. Przecież udało się wszystko zaplanować, a ona była perfekcyjnym elementem tej układanki. Na sali wspomnienia wcześniejszych lat miały nie zaistnieć. Ochroniarz otworzył drzwi, fani uchylali zasłony, światła kamer migały jak ćmy. Klaudia weszła pierwsza, w złocistej sukni o asymetrycznym dekolcie, lustrzane szpilki, dyskretny błysk w oku. Za nią pojawił się uśmiechnięty Michał, wyprostowany, dumny. Fotografowie zasypali ich pytaniami, reporterzy prowadzili mikrometry między jednym a drugim gestem. Michał, co sprawia, że ta nagroda jest ważniejsza niż poprzednia? Zapytała dziennikarka. To potwierdzenie drogi, odparł, obracając się lekko w stronę Klaudii. Dziękuję mojej żonie i jej wsparciu. Klaudia odpowiedziała dźwięcznym śmiechem, jakby słowo żona w zestawieniu z nią było umyślnie wyreżyserowane. I faktycznie, zaplanowane było wszystko, ale tylko do chwili, gdy dostrzegł ją. Zofia weszła cicho. Krok za krokiem przeciskała się między grupkami eleganckich gości. Bez sztucznego blasku, bez przyciągania uwagi. Za to z wewnętrzną siłą, która przyćmiewała wszystkie flesze i cekiny. Miała prostą, srebrzystą suknię, tańczącą wraz z każdym ruchem. Żadnej biżuterii, żadnych ekstrawagancji. Makijaż niemal niewidoczny, ani nie podkreślał, ani nie zdradzał. I prowadziła rozmowy z tym samym spokojem, tym samym nienachalnym wdziękiem, że nawet drobna wzmianka o utworze Chopina, powiedziana dyskretnie do sąsiadki przy stoliku, wzbudziła zainteresowanie. Podszedł do niej starszy, dumny przedsiębiorca. Zaczął: Pani Nowicka, mam zaszczyt zaprosić na nasze stoisko po gali. Wasza opinia to dla nas dużo więcej niż jakiekolwiek rekomendacje medialne. Zofia skinęła głową, odpowiedziała z wdziękiem. Dziękuję. Cenię rzetelność i pasję. To kluczowe, nie tylko marketing. Głos jej był spokojny, ale wypełnił salę z siłą, której nie dostarczała żadna wzorzysta suknia. Klaudia spojrzała na Michała. Jej oczy mówiły wszystko. Nie otoczyła się mgiełką luksusu, a jednocześnie nie potrzebowała go. Para była nierówna, ona rekwizyt, ona wynik strategii. Zofia, żywa wizytówka tego, co prawdziwe. Gość przy barze szeptał do kolegi: to żona Michała? Nie do wiary. Ma w sobie coś naprawdę wyjątkowego. Michał zastygł.
Patrzył, jak postać Zofii już znika na końcu sali, ostrożnie wycofując się między stolikami. W nim zrodziło się uczucie, którego dawno nie czuł, dezorientacja i po raz pierwszy strach. Klaudia pochyliła się do ucha Michała. Michał, wszystko w porządku? Jesteś blady. Tak, tak, odpowiedział mechanicznie. Chcę się przewietrzyć. Wyszli razem, ale on odbiegł, gdy tylko znaleźli się w półmroku korytarza. Uciekł powietrza i uwagi. Klaudia zamarła w drzwiach za jego plecami. W ciszy korytarza między białymi ścianami i lekko stłumionymi głosami zza drzwi poczuł, że traci panowanie nad rzeczywistością. Jego świat, tak starannie skonstruowany, runął, bo nagle zrozumiał, że prawdziwa obecność nie słucha rozkazów. Nie da się jej zaplanować. Nie da się jej sfotografować w odpowiednim kącie. Zofia stała przy wyjściu, nie wiedząc, że jej spojrzenie dotarło aż do korytarza. Stała, zbierając odwagę, ale nie weszła za nim. Nie chciała zakłócać sceny. Po latach, w których milczała, tym razem milczenie było jej orężem. Obecność. Krzyk bez słów. Michał podszedł do drzwi, oparł się ramieniem, nieświadomie, usiadł na ławce, rozłożył dłonie na kolanach. W tym momencie zobaczył, po raz pierwszy naprawdę, wartą dojrzenia kobietę obok siebie. Nie tę, którą wybrał do roli wizerunku, nie tę, która przemknęła mu między palcami jak pianino w pustym pokoju, ale tę, która stała tam, w srebrze, w ciszy i w autentyczności. Nagle jego telefon zadzwonił. Na wyświetlaczu menadżerka, projekt Flash. Odrzucił połączenie. Oparł głowę o ścianę i przymknął oczy. Wiedział, że musi się zdecydować i nie chodziło tylko o Zofię ani Klaudię. Chodziło o jego duszę i teraz nie wystarczały już kalkulacje, układy ani zdjęcia. W świetle surowych lamp korytarza światło i cień tańczyły razem, aż z ich granicy wyłoniła się cisza nowego początku. Tamtej nocy Michał nie wrócił od razu do domu. Zamiast tego błąkał się ulicami, jakby w nadziei, że ruch i hałas zagłuszą echo, które rozbrzmiewało w nim z niepokojącą siłą. Obraz Zofii, tej z gali cichej, pewnej siebie, bez lęku, wypalał się w jego pamięci jak żar, którego nie dało się zagasić. Każdy jej gest, spojrzenie, sposób, w jaki nie potrzebowała nic mówić, by być obecna, to wszystko dręczyło go bardziej niż jakiekolwiek oskarżenie. Kiedy wrócił, Klaudia spała albo udawała. W każdym razie nie zapytała, gdzie był. Nie czekała z pytaniami, bo znała odpowiedzi. Michał położył się obok, ale odległość między ich ciałami była większa niż kiedykolwiek. Czuł, że coś w nim się rozpadło. Nie głośno, nie dramatycznie, raczej jak cienka porcelana, która pęka w środku, ale z zewnątrz wygląda tak samo.
Następne dni były jak nieudolna próba cofnięcia czasu. Chodził na spotkania, odbierał telefony, udzielał wywiadów. Ale wszystko było mechaniczne. Klaudia to zauważyła natychmiast. Przestał ją całować na powitanie. Nie komentował jej nowych projektów, nie dostrzegał, gdy siadała obok. Był i jednocześnie go nie było. Pewnego wieczoru, kiedy wrócił do apartamentu, zastał ją przy stole. Siedziała z kieliszkiem wina i patrzyła na niego, jakby czekała. Nie na wyjaśnienia, ale na koniec. Już mnie nie kochasz, prawda? Zapytała głosem spokojnym, niemal bezbarwnym. Nie odpowiedział od razu. Stał w progu, patrząc na nią. W jej oczach nie było łez, tylko rezygnacja i wiedza. Nie zaprzeczył. Nie miał siły kłamać, nie miał też odwagi powiedzieć prawdy. Ale cisza, którą jej dał, była wystarczająca. Klaudia nie krzyczała, nie zrobiła sceny. Wstała, odsunęła krzesło, podeszła do sypialni i po chwili wróciła z walizką. Zostawię klucze na komodzie. To wszystko, co powiedziała, i wyszła. Został sam, w pustym mieszkaniu z echem własnych decyzji. Tylko wtedy zrozumiał, że wszystko, co zbudował, było jak dom z papieru. A Zofia? Zofia była czymś więcej. Tymczasem ona naprawdę zaczęła się zmieniać. Niespektakularnie, nie na pokaz. Małymi krokami, jakby z czułością odkurzała zapomniane części samej siebie. Znów odwiedzała księgarnię, siadała w kawiarniach z notatnikiem, zapisywała myśli, które przychodziły zbyt rzadko, by je lekceważyć. Przestała nosić sukienki, które lubił Michał, a zaczęła te, które lubiła ona. Jednego wieczoru na spotkaniu poetyckim w małej galerii przy ulicy Dobrej usiadła obok niepozornego mężczyzny. Wysoki, z lekko posiwiałymi włosami, trzymał w ręku tomik Herberta. Przez chwilę tylko siedzieli w milczeniu. A potem spojrzał na nią i powiedział: Pani też przyszła dla ciszy czy dla słów? Zofia uśmiechnęła się lekko. Dla równowagi między nimi. Tak poznała Gabriela. Profesor literatury, wdowiec, człowiek z gatunku tych, którzy nie potrzebują być słyszalni, by być zauważeni. Rozmawiali długo, bez pośpiechu, bez oczekiwań. Spotkali się ponownie kilka razy, zawsze przypadkiem, zawsze bez zobowiązań. Któregoś dnia przy kieliszku wina, kiedy opowiedział jej o wykładach w Wilnie i o studentach, którzy pytali więcej niż oczekiwał, powiedziała: dziwne uczucie. Nie musieć nikomu niczego udowadniać. Gabriel spojrzał na nią z uwagą, jakby każde słowo ważył w myślach. Może dlatego to takie prawdziwe. Nie pytał o jej przeszłość, nie szukał dramatów. Po prostu był, obecny, a Zofia czuła, że znów może oddychać. Nie dlatego, że ktoś ją pokochał, ale dlatego, że ona znów mogła poczuć siebie.
Wieczorami wracała do notatnika. Pisała, co czuje, co pamięta, co ją boli i co ją zaskakuje. Pisała też o Michał, nie jako o mężu, ale o kimś, kto przez lata był jej lustrem i kogo odbicie już jej nie odpowiadało. Fragment po fragmencie, składana na nowo, zaczęła przypominać kobietę, którą była kiedyś. Ale teraz z innego materiału, twardszego, spokojniejszego, dojrzałego. A Michał? On po raz pierwszy od lat usiadł sam przy stole, bez telefonu w ręce. I spojrzał na pusty kubek po kawie, który kiedyś parzyła Zofia. I tylko wtedy zrozumiał, że tak naprawdę nigdy jej nie znał. Telefon od Michała był dla Zofii jak echo z przeszłości, którego się nie spodziewała. Głos po drugiej stronie nie był chłodny, pewny siebie ani wyćwiczony. Był łamliwy, cichy, pozbawiony tej nieustępliwej siły, która kiedyś ją tłamsiła. Przez chwilę milczała, słuchając, jak mówi, że chciałby się spotkać. Nie prosił, nie naciskał. Zaprosił z pokorą, której nie znała. Zgodziła się. Nie dlatego, że czegoś oczekiwała, raczej dlatego, że czuła, iż coś w niej wymaga domknięcia. Wybrali kawiarnię blisko parku, gdzie kiedyś, w innej epoce ich małżeństwa, chodzili trzymając się za ręce, rozmawiając o książkach, planując przyszłość, której nigdy nie zbudowali razem. Michał przyszedł pierwszy. Siedział przy stoliku z widokiem na aleję, bez telefonu w ręce, bez garnituru, zwyczajny. Nawet jego włosy były potargane, jakby rano nie patrzył w lustro. Kiedy Zofia weszła, uniósł głowę i zamarł. Usiadła naprzeciw niego. Jej spojrzenie było spokojne, bez urazy, bez litości. Już nie musiała się bronić. Zofio, zaczął głosem, który sam siebie zaskakiwał. Wiem, że zawaliłem. Że zawaliłem wszystko. Próbuję zrozumieć, dlaczego nie potrafiłem cię docenić. Ale najgorsze jest to, że teraz nie potrafię przestać cię widzieć. Zofia nie odpowiedziała od razu. Przez chwilę tylko patrzyła na niego, jakby sprawdzała, czy mówi to z serca, czy z potrzeby rozgrzeszenia. Przez lata próbowałam dopasować się do świata, który budowałeś. Świata, w którym nie było miejsca na niedoskonałości, na ciszę, na autentyczność. Próbowałam być kimś, kim nie byłam, ale już nie potrafię wrócić do tamtej roli. Michał spuścił wzrok. Nie protestował. Tego właśnie się obawiał, ale nie odszedł od stołu. Wiem, nie proszę cię, byś wracała do tamtego życia, bo ja sam nie chcę już do niego wracać, ale od tamtej nocy coś się we mnie zmieniło. Zacząłem patrzeć i widzieć siebie, ciebie, to, co zniszczyłem.
Zofia uśmiechnęła się lekko. Nie był to uśmiech pełen nadziei, raczej uśmiech zrozumienia. Jeśli naprawdę chcesz się zmienić, no zrób to dla siebie, nie dla mnie, bo ja już nie czekam. Nie jestem tą samą kobietą, którą zostawiłeś w milczeniu, a ta, którą jestem teraz, nie chce żyć w cieniu. Wstała, sięgnęła po torebkę i zapłaciła za swoją kawę. Michał nawet nie próbował ją zatrzymać. Patrzył, jak wychodzi, spokojna, pewna siebie, inna. A jednak w tym, co czuł, nie było rozpaczy. Była wdzięczność, że przyszła, że pozwoliła mu to powiedzieć, że wreszcie mógł spojrzeć jej w oczy nie jako mężczyzna, który chce odzyskać, ale który wreszcie zrozumiał. Został przy stole. Pusta filiżanka parzyła palce, gdy ją uniósł. Spojrzał przez okno, ale nie widział parku. Widział ich rozmowy. Ich wspólne wieczory, śmiech nad książkami, herbatę zaparzaną bez pośpiechu i zrozumiał, miłość to nie jest triumf, to nie spektakl, to obecność. A on przez lata był nieobecny. Tydzień później Michał odwiedził miejsce, które kiedyś Zofia mu pokazała, starą galerię przy Powiślu. W środku wisiała wystawa fotografii nieznanego autora. Jedno zdjęcie zatrzymało go na dłużej. Kobieta w ruchu, rozmazana, ale wyraźna, silna w delikatności. Pod spodem podpis „Była, zanim zniknęła”. I wróciła, nie pytając o miejsce. Gabriel stał kilka metrów dalej. Zauważył Michała, ale nie podszedł. Michał tylko skinął głową. I Gabriel odwzajemnił gest. Od tego dnia Michał zaczął pisać. Nie artykuły, nie raporty, słowa, których nigdy nie wypowiedział, przeprosiny, które nie musiały już być usłyszane, listy do siebie, do Zofii, do tej wersji siebie, którą zgubił. Otworzył własną fundację wspierającą młodych architektów, nie medialnie, nie na pokaz. Zatrudniał tych, którzy nie mieli szans, ale mieli wizję. I co najważniejsze, słuchał. Zofia natomiast rozwijała skrzydła. Nie z Gabrielem, ale obok niego. Spotykali się często, dzielili się słowami, winem, ciszą, a przede wszystkim zaufaniem, że nic nie musi być natychmiast. Kilka miesięcy później przypadkiem spotkali się ponownie, Michał i Zofia. Tym razem w bibliotece. Oboje sięgnęli po ten sam tom poezji. Nadal czytasz to samo, powiedziała. Teraz inaczej rozumiem, odpowiedział. I oboje się uśmiechnęli. Nie był to początek od nowa, ale było to dobre zakończenie. Nie zawsze trzeba wracać, by odnaleźć siebie. Czasem wystarczy przestać uciekać.